U pacjentki pobierzemy sobie dzisiaj krew i dzięki tutaj takiemu specjalnemu zestawowi z tej krwi uzyskamy fibrynę bogatopłytkową. Fibryna bogatopłytkowa jest to taka nowsza wersja osocza bogatopłytkowego. Od razu otwieramy próbówkę, do której będziemy pobierać krew na fibrynę bogatopłytkową. Z bólem serca, ale teraz naszą pacjentkę czeka najmniej przyjemna rzecz dzisiejszego zabiegu, czyli pobieranie krwi. Dobra, zacisnąć rączkę trzeba. No i gdzieś tu jakieś naczynka mamy, coś tam widać. Zależy, ile chcemy otrzymać osocza, ale musimy pobrać około 20 ml krwi, czyli niedużo. No i już prawie mamy całą na osocze. Tak, i trzecią poproszę. Ta trzecia będzie, z tej trzeciej uzyskamy fibrynę. Fibrynę, krew na fibrynę pobieramy na końcu, bo musimy jak najszybciej ją podać po pobraniu. Z osoczem jeszcze troszkę możemy poczekać, ale z fibryną nie możemy czekać. Krew się już wiruje. Mamy jeszcze jakieś półtorej minutki, aż się skończy wirować i później będziemy sobie uzyskiwać, otrzymamy z tej krwi właśnie fibrynę bogatopłytkową. Dobrze, a więc skończyło nam się wirować. Tutaj otwieramy. No i tutaj mamy naszą fibrynę. Widzimy, tak, u góry jest fibryna, na dole elementy morfotyczne krwi. Te elementy morfotyczne nam do niczego nie potrzebne. Potrzebna nam jest tylko to, co jest u góry, czyli fibryna bogatopłytkowa. Tutaj ją pobieramy, tak, czyli uważamy, żeby nie pobrać krwi, nie pobrać krwinek czerwonych. O, dobrze, ok. No i przystępujemy do samego zabiegu.